Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy paczuszkę. Dostaliśmy paczuszkę od Czarnej i Grega.
Tak.
I zrobimy unboxing.
Unboxing.
Zobaczymy, co tam przysłali nam.
Otwórz się na pocztex.
Hmm.
Mm-hmm, hmm, hmm, hmm.
Hmm, hmm, hmm. Folia.
Folia.
Kartelucha, Czechowice, Dziedzice. O, fajnie.
Ale ładne.
Patrzcie. Z Pszczyny, magnesiki. Z Pszczyny.
Piękne. Czekaj. O, są, no.
Czechowic.
Czechowice.
Fajnie.
I Pszczyna.
Kartelucha, coś napisali. Pozdrawiamy Czarna Y, Basia i Grzegorz. Bardzo fajnie. I tutaj jeszcze coś jest. Jeszcze coś tu jest. No tak. Standardowo kubeczki. Kubeczki będą stały sobie na witrynce z całą resztą. O, się już troszkę utargało. No. W końcu mamy ich kubeczki.
Ale super, no.
Czarnej.
Uuu, jest i od czarnej.
Dobra.
Pokaż.
No ja za ten czas otworzę drugi.
Mhm, będzie pita kawka. No, fajny, fajny. Kurde. Musimy pojechać w ogóle do Pszczyny w końcu na ten zamek. Jest jeden z, bogaci, z bogatszych, że tak powiem.
Tak, z wyposażeniem.
I jest i kubeczek od Grega. Piękny.
I jeszcze jakieś koszulki tu widzę.
Ale wypas. Koszulki?
No.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz? No nie! <laughs>
Ale czad! No kurde!
To jest twoja.
Zaskoczyliście nas.
Ale żeście wyczarowali.
Ja cię, my nie mamy a, żadnych swoich...
A my swoich nie mamy.
My swoich nie mamy, ale zarąbiście.
Kurde, super.
Jaki prezent. O kurde.
Ale jaja, my jesteśmy w trakcie załatwiania swoich.
No. Jakie fajne. Ty masy musimy ubrać na wykopki, no nie?
Ale nie białe. No elegancko. Bardzo dziękujemy.
Piękne, jak super.
Mega.
Ale jazda.
Dziękujemy bardzo, naprawdę. Z całego serduszka.
Dziękujemy wam, jesteście niesamowici.
Zarąbisty prezent.
Naprawdę.
Jeszcze kubków, raczej jeszcze koszulek swoich nie mamy, no nie?
No nie?
My chodzimy w takich koszulkach. No.
Tak, w koszulkach od Mustafy.
Mustafy, tak. No i kubeczki.
Tak, też pozdrawiamy Mustafę.
No. <laughs>
Siema Ola, siema Maciek i Sławek. <laughs> No i dziękujemy jeszcze.
No fajne, kurde, ale z koszulkami, no. Nie spodziewaliśmy się.
Dziękujemy jeszcze raz. Dobra.
Ale super.
My ruszamy w teren i trzymajcie kciuki.
No, lecimy w teren.
Narka. Ja nie mogę. Patrzcie się. Pięćdziesiątka weimarowa. Jaki stan. No przewariat. Jaka piękna. No i troszkę wyczyściłem. Normalnie jeszcze połysk. <laughs> O, ja nie mogę, ale super. To jest, nie wiem, na palcach jednej ręki chyba można policzyć, ee, ile ich mam. No i drugi sygnalik dzisiaj. Klamerka z jakichś sandałków i jeszcze z materiałem. <laughs>
Kurde, nic mi się nie trafiło jeszcze. Same śmieci kopię. I patrzcie się. Jaka piękna. To jest sześć krajcarków tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego. Nie chciało mi się tu zbytnio <laughs> kopać. No ale tam jest Mariusz. Biedny jeszcze nic nie znalazł, ale jest sreberko, także jest, są możliwości. No a tam jest Daniel, parówka. Nie widać go. Super, ale się cieszę. No, dobra, lecę dalej.
Ja nie mogę, sreberko. Pokaż, no graty, no graty, pierwszy sygnał.
Pierwszy sygnał.
Lekki wycieruch, ale jaki stan.
Ja wiem.
Ja nie mogę, no pięknie. Jaka farciara ty.
Ja.
No wpadła ostatnio tutaj na, na łąkę.
I też.
I jedno, jeden sygnał i jedno sreberko i poszła.
Ja jeszcze jedynki nie mam.
Ja nie mogę, graty.
Jak się cieszę.
<laughs> Ja nie mogę, super, dobra.
Pierwszy sygnał, no normalnie. No. To może ma potencjał ta łąka.
<laughs> No jest naprawdę, ale jajca. <laughs> Ciekawe co tu jeszcze, ciekawe co tu jeszcze będzie.
Jak?
Wow. Ale piękny guziczek. Jeszcze takiego nie znalazłem nigdy. Ale piękny. Ho, ho, ho. Z cycusiem. Łóżko na miejscu. Pięknie. Pięknie. No, bardzo mi się podoba. Jest fenolek. Chyba weimarski.
Po wylizaniu tysiąc dziewięćset, przypuszczam dwadzieścia cztery, bo to chyba najpopularniejszy rocznik jest.
Ja powiem wam, że jest tak ciepło. Dan się schował w cieniu i tam grzebie. A mi wpada, że tak powiem, już drugi fant, bo wcześniej była monetka. Taki delikatnie, bo pozłacana klamerka. Więc tu piszę, ale chyba tu jest rok tysiąc osiemset. Jak się nie mylę. Tu, w tym miejscu. Szkoda, że takie trochę już wytarte. No ale taka jakaś klamereczka, jakaś zapinka jest. No. O, Daniel się trochę wychyli do słoneczka. No ja jeszcze trochę pochodzę, ale nie będziemy jednak tu długo, bo powiem wam, że jest skwar. Ja nie wiem, czy będziemy kopać w tym, w to lato, chyba jedynie nad morzem, bo nie da się. Do lasu weszliśmy na chwilę. To tak komary żarły, że po prostu się nie dało wytrzymać. Dobra, i pochodzę jeszcze. No, do następnego. Czego bym się nie spodziewała na takim poletku, to medalu, medalu. Medalika czy medalu? Medalu. Patrzcie się, jakiś medal mam z głową gościa. Tył niestety chyba nieczytelny, ale nie wiem. Będzie trzeba w domu zobaczyć. No a przód widać jakąś głowę. Dobra, lecimy dalej.
Cholera jasna, cóż to jest? Ale laps, coś naprawdę dużego. Coś się na tym rysuje. Tutaj jest jakiś zaczep.
<laughs> Tak bez okularów.
<laughs> Natalia musi mieć okulary, żeby lepiej widzieć.
No już ubrałem, już koniec, już muszę chodzić w okularach.
Pokaż mi to sreberko.
Ale się włosy te now zaplątały.
Kurczę, no. Czekajcie.
Ale to ma zarąbiste.
O, sześć krajcarków nasał. Fajny, fajny, fajny stan.
Mariusz, jeszcze ty.
Naprawdę, a to moje, ja przeczyściłem, trzymaj.
<laughs>
Oddaję sreberko, a to moje.
Trzymamy kciuki za Mariusza.
Ja naprawdę nie wiem, co to jest. Pachnie czymś ładnym, pachnie czymś starym. Ale
No.
no jest tutaj kontekst, bo jesteśmy w pobliżu fajnego miejsca. Ja tego nie czyszczę mocniej. Widzicie już zresztą dodane zdjęcia. Lub widzieliście. Kurde mać. Muchy, muchy mnie obsiadają. Muchy koło mnie latają. Spociłem się. Ojeju, jeju, ale to piękne.
Na tym ma sygnał. Ja mam sygnał. Jesteśmy na takiej ścieżce tutaj.
Pierwsza monetka.
Pierwsza monetka dzisiaj.
No.
pięćdziesiąt feningów. Fajnie.
Jest okej.
Ja mam któryś sygnał z kolei, ale sam złom.
Dzisiaj kopiemy na lajcie.
Także fajnie. Dobra, jest.
Chciałam ubrać okulary, bo nie widzę.
No, no, Natalia musi ubrać okulary w takiej ciemnicy. A ja robię teraz tutaj na żywo. Zobaczymy, co tutaj jest. Sygnał był monetkowy. Z może, może. Może, może jakaś monetka, nie? Tu jeszcze jest, dobra. Szybciutko, szybciutko, żeby nie przyciągać. No nie, niestety. Niestety łuska. Jest sygnalik, jest tutaj. O, w tym zobaczymy to na żywo. Jest chyba jakiś krążek. No. No i dupa.
Hm. Łysiutki kopię, zakopuję. Trochę sucha ziemia jest. I tak. I wam pokazuję pierwszy sygnał, jaki mam. Miałam no to tego fenolka, prusaczka. tysiąc osiemset sześćdziesiąt chyba cztery. No taki prusaczek. Coś jeszcze na nim widać. No i pokażę wam jeszcze fant, który znalazłam potem. To jest kawałek klamry, koniny. Nie klamry, no klamra, klamra. Z koniny, tak zwanej koniny. No, no na razie takie dwa fanty. Myślę, że jest ok. Może coś tu wyjdzie.
<laughs> Kurde. <laughs> Jakiś rzeźnik tutaj się... Jakiś rzeźnik się chyba tutaj zapodział i, i zgubił tasak. Biorę to, kurde, panie. Masakra. Ciekawe, czy to stare. Było dziesięć centymetrów pod ziemią. Biorę do domu.
I co, misiur?
Gorąco.
Gorąco, co?
Uciekliśmy do cienia.
Uciekliśmy do cienia jednak.
Gorąco, sucho, twardo.
Normalnie wszystko wzywa na deszcz.
No, woła po prostu. A tu chmury krążą i nic.
I la- muchy latają koło ciebie.
Tak?
No, spociły się.
Nie mówię lepiej koło czego muchy latają.
No. Nie, bo wszyscy widzą, że to koło ciebie latają.
Przyszedłem, przyszedłem tu i już latały.
<laughs> Jaka to jest szuja. <laughs> No. Tak to wygląda. Jeszcze wam pokażę dwa fanciki. Jeden przed chwilką kopłam. Kawałek guzika arsenowego. I tutaj taki no-name'ik.
Hmm.
Kolejny z łóżkiem.
A jeszcze nie nagrałem jakiś, jakiś taki scyzoryk i tyle. Także. No. Strasznie sucho. Jest masakiera.
Jest niefajnie, no. Jutro chyba będziemy siedzieć w domu.
No jutro ma być trzydzieści stopni, to nie ma jak ten. Jedynie wchodzą w gry wieczory.
No.
W grę wchodzi wieczór i albo noc, albo ten, bo jest nie do zniesienia. Maj, kto to widział? Takie upały.
Mucha dalej koło niego lata.
Nie koło mnie, tylko przed tobą.
Pul, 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 pul.
Ona, ona ciebie lubi bardziej ode mnie.
No. <laughs> Co, Misiura, głodny jesteś?
Jeszcze nie jestem głodny, ale na pewno coś zjem jak przyjdę.
<laughs> Dobra. Będziemy się zbierać, to jest kapliczka.
No.
Zaraz za tym drzewem. Dobra, lecimy do domu, nie?
No, lecimy.
No. No to miłego. <laughs> No.